Ładnie. Trzy koksy! Ja pitole, jak to przegramy. Hej, siemanko ziomeczki, witajcie w moim pierwszym odcineczku z The Wallsów na kanale. Jestem LonelyGirl, a to jest serwer Citroxa ponownie. I jak mnie zladżyło, ale i tak coś zebrałam. Dobra jest moc, buteleczki z expem. I tutaj wam robię cięcie i myślę, że widzimy się pod ścianami.
I tak ścianami.
Tutaj jeszcze do was na chwilkę wracam, żeby tutaj tego pana Ipamat zgłosić przy okazji na forum, żeby, no i tak zrobiłam screenshota, ale tak od razu, żeby mieć za obrazę.
Cześć.
Teraz już na serio cięcie i widzimy się pod tutaj możemy enchantować, nie wiem, gdzie jest enchant.
Dobra, siemaczki już ścianami.
Obejdzie się, bo po prostu i mam złote buciki, bo nie wiem, nieszczęśliwy kilo po prostu nie chciał mi lotać w ogóle żelaza. To jest smutne, ale zebrałam łuk, jabłuszko i jedzonko, które tu jest trudno na tej mapie. Po prostu... Aha, zabił go, myślałam, że on ora. Po prostu trudno jest tutaj, to zebrałam z łucznika jakiegoś. Tam jest jakiś frikilek chyba. Awczy chyba sobie. Albo i nie awczy. Może o, zjadł koksa. Więc ja się stąd zabieram. Oni się tam bawią, to ja nie będę uczestniczyć może. Moja drużynka tutaj ładnie z łuków wyjechała wszystkich po kolei. Więc naprawdę ładna teamowa. Ładnie, ładnie. I tutaj ktoś się posypał, jak ładnie. Trzy koksy! Ja pitole, jak to przegramy. To nie wiem, to będzie takie żałosne. Dobra, jem koksa. I nie ma zabawy. On się pobawi teraz w wybuchanie środka. W sumie to są tak koksa bez sensu, ale... No już trudno, to przeboleję jakoś. Tu są perełki. Dobra, fajny miecz, drugi fajny miecz, ale już mi nie trzeba, ja chcę perły. Tak, perełki są, to jest też moc. I kolejny się posypał, jak mój team tutaj koksi. Wszystkich nie wybiją. Tam jeszcze zostali, no nieważne.
Ładnie, ładnie, Timu. Timu i ładnie ten, jedzie tutaj wszystkich. I tutaj już chyba takiego superowego nic nie ma. Aha. Tutaj masz hełm, ziomek. Mi nie trzeba za bardzo. Protection 1 bez sensu. Nie wiem, po co to zbierał, pewnie gdzieś wdropił ze środka. I tam jest zielony. Jakby się do niego tak perłą puścić może? A nie. Na koksie. Dobra, jest kill. 23 diaksy. Dobra, dopóki jestem jeszcze tutaj chwilę na koksie, to ja szybko sobie zrobię tutaj EQ. Klata, spodnie i hełm. Tak, to, tak, to. I spodenki brakuje mi jednego diaksa, ale to już sobie oszczędzimy. I dzień dobry, typeczku. Dobra, mój. Został jeszcze jeden. Spokoj, mam jeszcze koks, to sobie tutaj zjem refilki. Na szczęście nie udało się sksuć temu kolesiowi mojego fraga. O! I czwarty diaks, prosto na buciki, jak po prostu czytaje mi w myślach dzisiaj gra. Zdejmujemy te szajskie i dali diaksowi taki słek po prostu. Oni zaraz już znajdą pewnie tego typeczka. Nie wiem, najwyżej poczekamy na deathmatcha, on nie będzie jakiś za bardzo wykokszony, bo wprowadzili teraz limit, że jest maksymalnie jeden kupiony koks, jednorazowy, więc spoczko będzie. Przemo 11, gdzie on może być? Ho, ho. Ale jego team był słaby, bo ogólnie miał tylko dwa fragi razem. Co to jest za połówka? Czerwoni, żółci. Myślę, gdzie on po prostu może być. Tutaj nie, tutaj nie, tu są moi. Napiszę im, że nagrywam. Dobrze, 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 dobrze. Czy ja to nie widzę. Tu sobie doskoczymy. To jest ich połówka. Pewnie jest gdzieś w kopalni kampi teraz jeszcze albo coś.
Nie będzie też jakiś pewnie zbytnio wykokszony super elo elo. No bo nie ma być jak w sumie, bo... No cóż, nie zabił nikogo, diaksów nie zlotał. Nie wiem. Tutaj chyba jeszcze po prostu, nie wiem, zrobię wam cięcie, bo 2 minuty możemy za nim biegać, więc cięcie i właśnie przed chwilą któryś z naszych go zabił i no wygraliśmy, no.
Tak, ziomeczki się na.
Więc ja ogólnie bardzo wam dziękuję za meczyk. I wait, nie dodało mi monet chyba. Nieważne, w każdym razie dziękuję wam bardzo za całą rozgrywkę i do następnego odcinka. Ja się z wami żegnam. Pa.